Indie.
India has many hidden stories within her lands.
Indie kryją wiele tajemnic.
Scattered across the Indian countryside are the signs of a people whose origins are rooted deep in ancient times.
Na Półwyspie Indyjskim można znaleźć ślady ludzi, których korzenie sięgają głęboko w przeszłość.
From the beginning, the history of India has been shaped by its geography.
Od zarania dziejów na historię Indii wpływa geografia.
The Indian peninsula is a huge landmass with strong natural defenses.
Półwysep Indyjski to masa lądu otoczona naturalną barierą obronną.
In the north, the east, and the west, there are great mountain ranges.
Na zachodzie, wschodzie i północy ciągną się łańcuchy górskie.
In the center is the wild Deccan Plateau.
Wnętrze subkontynentu zajmuje płaskowyż Dekan.
It is to the north of this, in the fertile plains of the Indus and the Ganges, that we find the heart of ancient Indian civilization.
To właśnie na północy, w żyznej dolinie Indusu i Gangesu, narodziła się cywilizacja starożytnych Indii.
Here we find the earliest evidence of a nation thousands of years old.
To tam znajdują się ślady początków narodu sprzed tysięcy lat.
Indian civilization is one of the oldest in the world.
Cywilizacja Indii należy do najstarszych na świecie.
We know this for a fact that the ancient Indians were highly proficient in all fields of literature.
Wiemy, że starożytni Hindusi dokonali wielu osiągnięć w dziedzinie literatury, choć nie dysponujemy kontekstem historycznym.
Despite this fact, there is no rational explanation for the total lack of historical sense.
Nikt nawet nie myślał o zostawieniu świadectw dla potomnych.
Nobody ever thought of leaving anything for history.
Informacje czerpiemy jedynie ze świętych ksiąg, często omawiających rzeczy jak najbardziej przyziemne.
Whatever information that we can gather is basically in the forms of sacred books, which are part sacred and part social comment on the time.
It's useful and interesting to look at India to see how things can happen in a different way.
Obserwacja zmian zachodzących w Indiach to bardzo interesujące zajęcie.
For example, in the early period, in the Bronze Age civilizations, you can see a very different model of the development of states to that which we know from Mesopotamia and Egypt.
Na przykład w okresie brązu pojawia się zupełnie inny model państwa niż ten znany z Egiptu czy Mezopotamii.
What people always say about India is that it's got this amazing ability to absorb external influences, foreign influences, and turn them into something uniquely Indian.
Ludzie mają rację, mówiąc, że wspaniałość Indii polega na ich umiejętności wchłaniania obcych wpływów i wykorzystywania ich do stworzenia czegoś ewidentnie indyjskiego.
Up until the nineteen twenties, archaeologists thought that the story of India began around fifteen hundred B C, with the arrival of invaders from Central Asia, known as Aryans.
Aż do lat dwudziestych dwudziestego wieku archeolodzy sądzili, że historia Indii zaczęła się około tysiąc pięćsetnego roku przed naszą erą wraz z przybyciem Ariów pochodzących z centralnej Azji.
But in nineteen twenty-two, archaeologists began to make some amazing discoveries in the valley of the river Indus.
Jednak w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim w Dolinie Indusu zaczęto dokonywać niezwykłych odkryć.
Over a hundred sites have now been identified, with Mohenjo-Daro and Harappa the most famous.
Zidentyfikowano ponad sto stanowisk. Dwa najsłynniejsze to Harappa i Mohenjo-Daro.
Mohenjo-Daro and Harappa are in a sense really signposts with which we say this is where our History begins.
Mohenjo-Daro i Harappa to początek naszej historii.
Before they were discovered, people believed that the dawn of civilization in India started off the Aryans.
Przed odkryciem tych stanowisk ludzie sądzili, że narodziny cywilizacji indyjskiej wiążą się z przybyciem Ariów.
And of course, that was a convenient place to begin it off because the Aryans were probably from Europe.
Ariowie prawdopodobnie wywodzili się z Europy.
So it was reassuring for Englishmen and Germans who were working with linguistic studies to feel this common ethnic and linguistic affinity between what were at one time the great civilizations.
Brytyjczycy i Niemcy prowadzący studia lingwistyczne z radością przyznawali się do etnicznych i językowych związków między wielkimi cywilizacjami.
What archaeologists have discovered today is that really Mohenjo-daro and Harappa are just the tip of the iceberg.
Dziś archeolodzy wiedzą, że Mohenjo-Daro i Harappa to dopiero początek.
You know, there are so many urban sites all the way from Afghanistan into the Gangetic Plain.
Setki podobnych stanowisk miejskich znajdują się na obszarze od Afganistanu aż po płaskowyż Dekan.
The people of this ancient civilization are known as the Harappan or Indus Valley Civilization.
Kulturę, która stworzyła tę cywilizację, nazywa się kulturą Harappa lub Doliny Indusu.
By whatever name, they lived a sophisticated life.
Jedno jest pewne, jej twórcy nie byli prymitywnymi dzikusami.
They were farmers who could breed cattle, goats, camels, pigs, and elephants.
Hodowali kozy, krowy, świnie, wielbłądy i słonie.
They grew wheat, barley, and cotton.
Uprawiali pszenicę, jęczmień i bawełnę.
They were skilled in metalwork and jewelry making, and they knew how to trade.
Potrafili wytapiać metal i tworzyć ozdoby. Umieli też handlować.
At the heart of the port of Lothal was a magnificent dock.
W samym sercu miasta Lothal znajdował się wielki port.
Here, cargo ships were loaded with Indus Valley products.
To tutaj na statki handlowe ładowano produkty z Doliny Indusu, by następnie zawieźć je daleko aż do Mezopotamii.
Merchants would then sail to the Arabian Sea to trade with the peoples of Mesopotamia. Profits must have been substantial to support a hundred cities.
Przedsięwzięcie wystarczało na utrzymanie ponad stu miast.
And it is the urban nature of Indus Valley life that is the most intriguing feature of these mysterious people.
I to właśnie miejska natura kultury Doliny Indusu tak bardzo intryguje współczesnych badaczy.
All the way up the Indus and for hundreds of miles along the coast, excavations have revealed cities all built to a similar pattern, with the capital city of Harappa the most magnificent so far discovered.
W czasie wykopalisk wzdłuż Indusu oraz na wybrzeżu odkryto wiele miast. Wszystkie zbudowano według tego samego wzorca. Jednak najwspanialszym wciąż pozostaje Harappa.
To the west of Harappa was the citadel, an elevated area which contained the granaries and public baths.
Na zachód od miasta znajdowała się cytadela, spichlerze i publiczne łaźnie.
Below this, the streets were laid out in a grid arrangement, running roughly north-south and east-west.
Wzdłuż przecinających się pod kątem prostym ulic ciągnęły się sklepy i budynki z cegły.
Shops and domestic homes lined these roads, and they were all built from brick. But it is the efficient system of drains and sewers that reveals just how sophisticated Indus life was.
Najwspanialszym przykładem cywilizacyjnego zaawansowania tych ludzi jest system kanałów i ścieków.
In Harappa, like in other parts of the world, water does take on ritual importance, and this is not peculiar to Harappa.
W Harappie woda miała wielkie znaczenie religijne. Nie ma w tym niczego szczególnego.
But what is quite interesting and radical is the very sophisticated level waterworks, right from cisterns from individual houses that then go along narrower channels, brick-lined channels along side lanes, which then go onto middle-sized channels on the secondary level streets, and then to main underground channels, which then went right along under the main streets and then spewed all the sewage and sullage outside the city wall onto the wider landscape Or river structure, estuary, or whatever.
Interesujący jest natomiast skomplikowany system kanałów wychodzących z poszczególnych domostw i łączących się z większymi, zbudowanymi z cegły. Te z kolei łączyły się ze średniej wielkości kanałami, by w końcu dotrzeć do głównych podziemnych kanałów biegnących pod głównymi ulicami i wyprowadzających nieczystości poza mury miasta do rzeki, jej ujścia lub gdziekolwiek indziej.
Until the Roman Empire, nothing along the lines of the drainage system at Harappa and Mohenjo-Daro, for example, is known.
Podobny system kanałów pojawił się dopiero za czasów Imperium Rzymskiego.
The weights and measures which are used in trading, probably imagine in trading and commerce, are standardized and they're held to a very uh, fine degree of accuracy as well.
Interesująca jest także skala ówczesnych kontaktów handlowych. Ci ludzie musieli dojść do bardzo wysokiego poziomu rozwoju.
There's an enormous geographical coverage, six hundred eighteen thousand square kilometers, which is much bigger than Mesopotamia or Egypt put together.
Stanowiska ich kultury znajdowane są na obszarze ponad sześciuset osiemdziesięciu tysięcy kilometrów kwadratowych, czyli na terenie większym od Mezopotamii i Egiptu razem wziętych.
The Indus Valley was a unique civilization, quite distinct from Mesopotamia and Egypt.
Kultura Doliny Indusu jest zupełnie inna od Mezopotamii lub Egiptu.
The language spoken by these people has not been deciphered, so there is not much that we can know about their social life.
Nie znamy języka używanego przez tych ludzi, więc niewiele wiemy o ich życiu.
The best information that we can gather is by way of terracotta seals.
Najwięcej informacji przynoszą gliniane pieczęcie.
We get to learn about their form of worship.
Poznajemy na przykład ówczesną religię.
There were several gods and goddesses that they worshipped.
Wiemy, że czcili wiele bóstw.
And highest on the pantheon of gods was a female goddess known as the Mother Goddess.
Władczynią wszystkich bogów była bogini matka.
They also believed in the importance of trees.
Olbrzymią wagę przykładali także do drzew.
And so the trees were very sacred symbols for them.
Były dla nich święte.
They felt that the trees were inhabited by divine beings.
Wierzyli, że w pniach mieszkają istoty boskie.
Around two thousand B C, the Indus Valley civilization started to decline.
Około dwutysięcznego roku przed naszą erą cywilizacja Doliny Indusu zaczęła chylić się ku upadkowi.
The second millennium B C saw the arrival of a new people in the Indus Valley, invaders from the north who would spread across the fertile lands of the Indian plains, the Aryans.
W tym czasie na żyznych równinach Indii pojawił się nowy lud. Najeźdźcy z północy, Ariowie. Były to koczownicze plemiona konnych wojowników. Bardzo możliwe, że to właśnie Ariowie odpowiadają za upadek kultury Doliny Indusu.
These were tribal herdsmen, a race of nomadic warriors. The Aryans may or may not have been responsible for the demise of the Indus Valley people. Details of their early life remain obscure.
Ich początki okrywa mgła tajemnicy.
There are no monuments or artifacts to give us a taste of their culture.
Nie istnieją zabytki, które mogłyby wyjaśnić powstanie ich cywilizacji.
But we do know that Aryan society was divided into three social classes: farmers, nobles, and priests.
Wiemy, że aryjskie społeczeństwo było podzielone na trzy kasty: rolników, wojowników i kapłanów.
The priests were the holy men responsible for rituals such as animal sacrifice, which were the lifeblood of Vedic culture.
Kapłani byli świętymi mędrcami odpowiedzialnymi za rytuały religijne, w tym niezwykle ważne dla Ariów ofiary ze zwierząt.
These priests were also the curators of the religion of the people, bards of the beliefs and practices of India.
Byli także strażnikami tradycji i wierzeń, które z czasem zostały spisane pod postacią staroindyjskich Wed.
This literature would eventually be written down as the Vedas.
Wedy dotyczą nie tyle historii, ile tradycji, religii i zwyczajów panujących w ówczesnych Indiach.
These Vedas are in the form of several books, and less than a historical account, they are basically more sacred in writing, and they have a lot of social, uh, idea about those times. The Rig Veda, that is one particular book from the Vedas, is considered to be the oldest book in the world.
Jedna z Wed, Rig Veda, jest uważana za najstarszą księgę na świecie.
And this gives us an insight into the life of the people.
Zawiera wiele informacji o życiu w tamtym okresie.
There's no doubt that modern Hindus trace their origins, the origins of their religion, back to the Rig Veda, the Vedic logic, about one thousand three hundred B C.
Nie ma wątpliwości, że początki współczesnego hinduizmu sięgają czasów Rig Vedy, czyli około tysiąc trzechsetnego roku przed naszą erą.
In the Vedic period, we see a religion which we could describe as a sort of mystical naturalism, if you like, a mythical worldview in which a number of gods, principally Indra, but a number of other gods, seem to represent forces of nature to some degree.
W tym okresie pojawia się religia, którą można nazwać mistycznym naturalizmem, wiara w świat pełen bogów reprezentujących różne przejawy potęgi natury.
Uh, quite similar, in fact, to the early Greek pantheon.
W pewnym sensie przypomina to wczesnogrecki panteon.
And the religious rites seem to revolve around sacrifice largely, sacrifice of horses and other animals, and using soma, this mysterious plant which might have been some sort of drug.
Ważnym elementem były ofiary. Bogom poświęcano konie i inne zwierzęta oraz somar, tajemniczą roślinę przez wielu uważaną za narkotyk.
Most of the religious ceremonies were conducted by women.
Większość ceremonii religijnych prowadziły kobiety.
For any important decision, women had to be consulted.
Uczestniczyły także w podejmowaniu najważniejszych decyzji.
This is possibly the period when the cow was considered a sacred symbol because milk and its byproducts were the most important diets in their daily life.
Bardzo możliwe, że to właśnie wtedy krowa nabrała cech boskich. Mleko i jego pochodne były istotnym składnikiem ówczesnej diety.
At around the time of about five hundred B C and thereabouts, uh, the Upanishads were written.
Około pięćsetnego roku przed naszą erą spisano Upaniszady.
And at this time we see uh, a revival of civilization and urbanism in the Ganges Valley and an increasingly sophisticated society.
W tym samym czasie doszło do odrodzenia kultury miejskiej w Dolinie Gangesu. To samo dotyczy jej społeczeństwa.
And it's clear from the Upanishads that uh, there's an increasing concern with individual salvation, with more mythical and mystical problems, and with the difference between right and wrong.
Upaniszady wyraźnie wskazują, że coraz większą wagę przykładano do zbawienia. Pojawiają się zagadnienia etyczne, próby wyjaśnienia różnic między dobrem i złem.
So entering into something that we might regard as closer to what we would call religion today, something with moral aspect.
Powstaje coś, co jest o wiele bliższe religii w naszym tego słowa znaczeniu.
One of the central messages of Hinduism is that life revolves in an endless cycle.
Jednym z najważniejszych dogmatów hinduizmu jest wiara w reinkarnację.
According to the principle of samsara, death is followed by rebirth.
Według zasad sansary po śmierci następuje odrodzenie, a jego natura zależy od uczynków danej istoty przed śmiercią.
But the nature of this rebirth is determined by the deeds of the individual. The path a person chooses in life directly affects the form in which they are reincarnated.
Ścieżka obrana przez człowieka za życia ma bezpośredni wpływ na formę, jaką przybierze on po reinkarnacji.
A person who lives dutifully in accordance with the principle of karma can look forward to reincarnation in a human form.
Istota żyjąca w zgodzie z zasadami karmy może spodziewać się odrodzenia jako człowiek.
If, however, someone contradicts the principle, they can expect a far more lowly reincarnation.
Jeśli jednak sprzeciwia się zasadom harmonii, w przyszłym życiu może być nawet kamieniem.
By around five hundred B C, the basic principles of Hinduism were firmly established.
Około pięćsetnego roku przed naszą erą pojawiły się pierwsze zasady hinduizmu.
These included the formal division of society into classes or castes.
Jedną z nich był podział na klasy społeczne zwane kastami.
The lowest of these were the Sudra, the laborers.
Najniżej postawioną kastą byli śudra, czyli robotnicy.
Then came the Vaishya, the peasants and merchants.
Wyżej od nich stali wajsia, chłopi i kupcy.
Further up the caste ladder were the Kshatriya, the rulers and warriors.
Kolejna kasta to kaszatriya, czyli władcy i wojownicy.
At the top of the social pyramid were the Brahmins, the teachers and priests.
Na samym szczycie znajdowali się bramini, nauczyciele i kapłani.
By the middle of the first millennium B C, this highest of castes also included ruling kings, known as Rajas.
W połowie pierwszego tysiąclecia przed Chrystusem w skład najwyższej kasty weszli także królowie zwani radżami.
The Brahmins had taken over the religious ceremonies which were being held in every household, which previously were conducted by women.
Bramini przejęli odpowiedzialność za ceremonie religijne, do niedawna odprawiane przez kobiety.
They were making it more and more rigid to suit their needs.
Z biegiem czasu ich zasady stawały się coraz bardziej sztywne.
And because of this rigidity, people were buckling under pressure, especially the lower castes, because they were looked down upon by the Brahmins.
Stopniowe kostnienie religii powodowało, że ludzie zaczęli się od niej odwracać, zwłaszcza kasty niższe, uciskane przez braminów.
And this is the time when untouchables came into form.
W tym czasie pojawiła się kasta pariasów, czyli niedotykalnych.
New schools of thought started emerging.
Powstawały też nowe szkoły filozoficzne.
And this is a period when Jainism and Buddhism came into form to break away from the rigidity of Hinduism.
To okres, w którym z ortodoksyjnego hinduizmu wyłamał się buddyzm i dżinizm.
In India was now emerging as a recognizable nation of sixteen autonomous states.
Indie były wtedy krajem, w którego skład wchodziło szesnaście niepodległych państewek.
In the fourth century, one of these, which Chandragupta would found as the Mauryan Empire, emerged as the dominant force.
W czwartym wieku przed naszą erą jedno z nich objęło pozycję dominującą.
By three hundred twenty-five B C, the new king, Chandragupta Maurya, became the ruler of the state of Magadha.
Król Chandragupta miał wkrótce przekształcić się w imperium Maurjów.
He soon proved himself an outstanding warrior.
W roku trzysta dwudziestym piątym przed naszą erą Chandragupta Maurya został władcą Magady.
By three hundred B C, he had conquered the valleys of the Indus and the Ganges and taken over the empire of Alexander the Great.
Okazał się doskonałym wojownikiem. Do roku trzechsetnego przed naszą erą podbił doliny Indusu i Gangesu oraz dotarł do ziem zajętych przez Aleksandra Macedońskiego.
The son and grandson of Chandragupta also proved to be great military leaders.
Równie waleczni byli jego syn i wnuk.
By two hundred sixty-two B C, the Mauryan king Ashoka controlled almost the whole Indian peninsula.
W roku dwieście sześćdziesiątym drugim przed naszą erą król Aśoka władał całym Półwyspem Indyjskim.
This was a large empire, and the Mauryans needed to maintain a tight control within its boundaries.
Utrzymanie porządku w wielkim imperium nie było łatwe.
A Greek observer described how an enormous army of seven hundred thousand men policed the empire.
Grecki podróżnik odwiedzający państwo Maurjów opisał armię kilkuset tysięcy policjantów, którzy bez wahania wykonywali każdy rozkaz władcy.
And the Mauryan leaders were not afraid to use this army. However, the Mauryan age is better remembered for its wealth and culture.
Mimo to imperium Maurjów kojarzy się głównie z bogactwami i rozwojem kultury.
The sumptuous life of the imperial court was later recalled in some of the finest images of Indian art.
Wspaniałość ówczesnego dworu królewskiego oddają późniejsze przykłady indyjskiej sztuki.
The skills of the jeweler and the goldsmith were very much in demand.
Dużą uwagę poświęcano złotnictwu i jubilerstwu.
The age-old Indian love of exotic fabrics can also be seen.
Zauważalne jest także umiłowanie egzotycznych materiałów.
The Mauryan Empire is crucial and it's a fundamental period in Indian history.
Imperium Maurjów to bardzo ważny element indyjskiej historii.
It's the first civilized period for which we have historical evidence, we have writing.
To pierwszy okres historyczny, do którego dysponujemy pisanym materiałem źródłowym.
And it's also because of Ashoka, one of the, the third ruler of the Mauryan Empire, and the edicts, the stone edicts that he wrote, which survive all over India today.
Najlepszym przykładem jest tak zwany kamienny edykt trzeciego władcy imperium, króla Aśoki, zachowany do dziś. Mamy także raport greckiego ambasadora, który przebywał na dworze władcy Maurjów w Pataliputrze, czyli dzisiejszej Patnie w Biharze.
And we also have a Greek ambassador who was actually present at the Mauryan court at Pataliputra, which is the capital of modern Patna in Bihar. Archaeological evidence has borne out some of the descriptions he gives us. It's quite likely that Pataliputra was the largest city in the world at the time.
Dzięki zawartym w nim wskazówkom dokonano kilku odkryć archeologicznych.
The fact that Buddhism was postulating a moral code which was irrespective of any class, caste, or gender barriers was in effect the basis of its popularity.
Buddyzm zawierał system moralny kwestionujący ideę kast i sztywnych barier społecznych, co wpływało na jego popularność.
While there would have been Hindu orthodoxy, this would have been, of course, restricted to the upper castes, whereas the common populace would have probably en masse converted to Buddhism in that this was a religion that gave them a major cultural underpinning.
Oczywiście istniała hinduska ortodoksja, dotyczyła jednak przedstawicieli kast wyższych. Zwykli ludzie najprawdopodobniej masowo nawracali się na buddyzm. To właśnie ta religia dawała im poczucie kulturowej jedności.
Until, of course, Buddhism becomes the state religion under Emperor Ashoka.
Oczywiście aż do czasu, kiedy za rządów Aśoki buddyzm stał się religią państwową.
Ashoka Maurya actually converts to Buddhism after a most horrific battles on the plains of Kalinga, where he's deeply moved by human suffering at large.
Aśoka Maurya przeszedł na buddyzm po bitwie pod Kalingą. Poruszył go wtedy ogrom ludzkiego cierpienia.
With the conversion of Buddhism as a state religion, it obviously traversed the barriers of certainly notions of the priestly class and the common populace, and therefore it had a much
Uczynienie z buddyzmu religii państwowej osłabiło sztywne do tej pory granice między kastami, co miało wielki wpływ na społeczeństwo.